Ale trzeba najpierw powiedzieć, czym jest Dzierżno Duże. To jest zbiornik, który powstał po to, żeby oczyszczać Kłodnicę z osadów górniczych, po to, żeby te osady nie zamulały dna kanału Gliwickiego. Więc to jest zbiornik, który powstał równo 60 lat temu, właśnie jako taki wstępny element takiego bardzo starego, można powiedzieć, systemu oczyszczania wód pokopalnianych. W związku z czym ten zbiornik nigdy nie był słodki. On zawsze był zdegradowany. To jest zbiornik, który no właściwie jest takim wytworem pewnej kultury przemysłowej. W tym zbiorniku nigdy nie było słodkiej wody, więc trudno tutaj porównywać tą katastrofę z jakąś katastrofą, do której mogło dojść w naturalnym jeziorze, w naturalnym zbiorniku. Ten ekosystem, który się wykształcił w Dzierżnie Dużym, jest ekosystemem no, stosunkowo dziwnym, dlatego że żyją tam w tej słonej wodzie, żyją słodkowodne ryby.
Jak pan, jako ichtiolog powiem pan, panie wojewodo, że
Ja wiem, że wędkarze mówią, że ryby szybciej rosną w słonej wodzie.